Tutaj Seba z, z Tower Triathlon. No i co? E, za tydzień mamy zawody. drugiego czerwca, niedziela, o godzinie trzynastej. Powiem Wam szczerze, że w tym roku trochę mało nagrywałem tych filmów. Muszę się yy, przyznać, że miałem, powiedzmy, nazwijmy to gorsze dni. <laughs> Nie można, tak jak nazywamy tą daną sytuację, jaką przeżywamy, tak samo odczuwamy yy, tą sytuację. Jeżeli powiemy, że mieliśmy załamanie nerwowe albo depresję, to rzeczywiście brzmi groźnie i dość, yy, dość skrajnie, ale jeżeli powiemy, że na przykład mieliśmy kilka gorszych dni, słabszych dni, dni na podładowanie baterii, no to już ta sama czynność brzmi, przyznacie, że brzmi trochę, trochę lepiej. Ja teraz ładuję swoje baterie właśnie, słońce wstało. Dzisiaj, oj, taka mała górka tutaj. Ciężko było e, idealny wschód słońca dla Was nagrać. No ale co, ale jestem w tym miejscu, w którym chciałem być. E, za mną Golden Gate. <laughs> Powiedzmy, że taki Golden Gate. E, na mojej liście bucket list było zjedzenie płatków śniadaniowych na tym właśnie moście. To się w tym momencie za chwilę wydarzy. Ale o czym chciałem powiedzieć? O tym, że jeżeli sobie stawiacie jakiś cel minimalny w życiu, to nie miejcie ciśnienia, nie, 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 nie myślcie, że cokolwiek się wydarzy w przeciągu jednego, jednym, jednego pstryknięcia palcem. Na wszystkie yy, sprawy, które czekamy w życiu, trzeba czasami dłużej poczekać. Miejcie cierpliwość, do tego Was zachęcam. Właśnie po to ten triatlon, po to Tower Triathlon, żebyście zobaczyli, jak to jest rzeczywiście wstanąć rano przed wszystkimi, pobiegać, przejechać na rowerze, popływać, poczuć się tak, powiedzmy, inaczej trochę jak wszyscy, jak większość ludzi, bo zobaczcie, że te wstawanie poranne przed wschodem słońca, czy bieganie w nocy, a, a, ten, zauważenie tego, że w momencie, kiedy wy jesteście w ruchu, to inni ludzie jeszcze głęboko śpią, naprawdę to tak dodaje energii. I możecie pojechać sobie na wakacje i właśnie raz, nie wiem, jak nie wiem jak często jeździcie, to, to w sumie nieważne. Możecie sobie pojechać na wakacje i poczuć taką atmosferę odprężenia, rozluzowania, wyluzowania się, ale to nie jest tak, że wszystkie swoje jakieś cierpienia, jakieś gorsze dni w, nagle przez skutek tego, że tydzień albo dwa, dwa będziecie siedzieć na plaży, nic nie będziecie robić, nagle się ockniecie i będzie super pięknie, będzie, będziecie zadowoleni. Nie, to, to jest takie dokładanie, chodzi o takie dokładanie właśnie małych cegiełek do każdego dziennego planu. Czyli ten takie mała przebieżka, mała, krótka jazda na rowerze, trochę popływać. Naprawdę organizm wtedy sobie, sobie tak dawkuje, to, to tak jakby kumuluje sobie ten, tą energię. I to jest lepsze, dawanie sobie takiego czegoś w mniejszym, w mniejszym stopniu, jak nagle wielkie boom.
Co nie naprawdę nie zmieni nas na dłuższej perspektywie, tylko to będzie takie chwilowe i jeżeli za szybko zrobimy też ten trening, za ostro, za bardzo będziemy chcieli dogonić tą, tych ludzi, których widzimy na, na zawodach, to też nie przyniesie żadnych pozytywnych skutków, tylko może się stać z nami coś, coś złego. Naprawdę ci, którzy trenują bardzo dużo, to już to, to nie jest tak, że oni naprawdę, ci, ci ludzie bardzo dużo poświęcili, nie? Czasami to jest... E, powiedziałem nie. <laughs> Tak, poświę-, poświęcili bardzo dużo, tak, poświęcili bardzo dużo. E, oni trenują codziennie, e, naprawdę czasami dwa razy dziennie, poświęcają e, czas dla rodziny, na swoje inne przyjemności, czasami pracę. No i wtedy są jakieś efekty, ale to nie zawsze o to chodzi, bo można robić tą, tą, te zawody, można robić ten, tą, tą dyscyplinę sportu, uprawiać i mieć dużą satysfakcję tylko przez to, żeby właśnie trochę się poruszać, żeby się nasz organizm lepiej poczuł. Może prześlę jeszcze jakieś parę fotek. To było moje miejsce, które chciałem zobaczyć. Nie wiem, czy mogę tam dostać się na rowerze, chyba, chyba nie, ale zaraz zobaczymy. No i co? drugiego czerwca, godzina trzynasta. Ja Was serdecznie zapraszam. Widzimy się w Bolesławcu. Mam nadzieję, że ze wszystkimi przybijemy pionę. Zobaczymy. Zapowiadają się dosyć, przez to, że mało reklam było <laughs> i mało spamowania. E, zapowiadają się takie naprawdę kameralne zawody, chyba sześćdziesiąt, może siedemdziesiąt osób. Więc będzie bardzo przyjemnie, będzie można porozmawiać, zobaczyć bardzo dobrych zawodników. Jak co roku szykuje się znowu dobra, gruba ekipa, ta czołówka to, to jest e, klasa sama w sobie, chłopaki co robią, to po prostu naprawdę warto się uczyć od najlepszych. Zobaczyć, jak to jest, jak to jest, jak porozmawiać z kimś i zapytać się, jak to jest, jak ktoś poświęca, nie wiem, czasami nawet dwadzieścia pięć trzydzieści godzin w tygodniu ze swojego prywatnego czasu na to, żeby amatorsko trenować triatlon. Wszystkie filmy mnie, <laughs> wszystkie te informacje miałem rozłożyć na kilkadziesiąt filmów, ale tak jak powiedziałem, ostatnimi czasy trochę się rozładowałem i, i mam nadzieję, że ten, ta, ta impreza, ten, ta zabawa drugiego czerwca trochę mnie, trochę mnie podładuje. Znowu nabiorę energii na działanie na kolejne dni, miesiące i powiedzmy lata. <laughs> Okej, kochani, widzimy się w Bolesławcu. Tak jak już powiedziałem, drugiego czerwca, kaski, rowerki, co tam tylko macie. Ja, jeżeli ktoś się jeszcze nie zdecydował, jest jeszcze tydzień, naprawdę zachęcam, są jeszcze dużo miejsc jeszcze w sztacheta, w sztafet, szta, <laughs> sztachety, pewnie przez ten płot mi tak weszło do głowy, sztachety. Jest jeszcze dużo miejsc dla sztafet, są dopiero dwie i pół sztafety zapisane, jedna ekipa szuka osoby do pływania.
Weźcie e, znajomego, spróbujcie się, jeżeli nie umiecie pływać, tak samo zapraszam. Zrobimy tylko e, rower, etap rower, rowerowy, rowerowania i bieg. U nas na zawodach można wszystko, to jest wszystko po to robimy to, żeby, żebyście mogli spróbować, zobaczyć, sprawdzić się, jak to jest na takiej imprezie. Ponoć e, dosyć w, w perspektywie, w porównaniu do innych zawodów na, w Polsce bardzo ciekawa impreza, taka kameralna i dosyć dobrze pod względem sportowym zorganizowana. Nie mnie oceniać, musicie sami przyjechać, zobaczyć. Kłaniam się nisko z San Francisco. <laughs> Ej, piona.